Przedstawię teraz wymianę oleju w skrzyni biegów Focus 1.6 tdci, skrzynia MTX75. Jak widzimy, ja już sobie przygotowałem tutaj wężyk. Jest w otworze od śruby, <clears throat> którą po odkręceniu mierzymy stan oleju w skrzyni. Tu podwiesiłem sobie lejek. Tu mam olej do skrzyni. Potrzebny nam jest imbus 8. Mi wystarczył taki, wszystko ręcznie odkręciłem, nie musiałem żadnej przedłużki, rurki, niczego używać. Teraz pokażę, jak to wygląda na dole. Więc tu mamy korek, którym mierzymy poziom oleju w skrzyni ewentualnie. Jak potrzebujemy dolać, albo przy wymianie przegubów czy cokolwiek, jak wyciągamy, uleje się trochę oleju, to możemy sprawdzić. A korek oleju jest fajnie schowany, tak na początku też go szukałem, kurde, gdzie on jest, ale w końcu znalazłem go. Znajduje się w tym miejscu. Tu jest korek spustowy oleju ze skrzyni biegów. W dość ciekawym miejscu. Ja jestem już po spuszczeniu oleju, więc go nalewam. Ale nalałem do butelki przepracowany olej. Zaraz go zobaczymy. Tak wygląda olej po przepracowaniu, po przejechaniu skrzyni 200 tysięcy kilometrów. Dość ładnie. O, tak to wygląda. No i nalewamy sobie do lejka i napełniamy w ten sposób. Ja już jedną butelkę <clears throat> napełniłem jedną butelką skrzynię. Z drugiej butelki ulałem 100 ml, bo według książki jest 1,9 powinno wejść do skrzyni. Śruby po uzupełnieniu dokręcamy siłą 45 Nm. No i to wszystko. Aha, no musimy filtr powietrza zdemontować, żeby dojść do tej śruby, żeby ją spokojnie odkręcić, żeby nie było żadnych tam problemów. Ja akurat nie miałem kanału, więc podparłem sobie. Musiałem zdjąć dolną osłonę i większych problemów ze spuszczeniem i napełnieniem nie ma. No, dziękuję.